Cześć! Witajcie znowu na moim kanale i witajcie w nowym filmie, w którym porozmawiamy sobie o ciekawej grze. Grze bardzo popularnej w Turcji, która jest moim zdaniem bardzo mocno wpisana właśnie w krajobraz tureckiego życia, tureckiej codzienności, bo jeżeli kiedykolwiek byliście w Turcji i spacerowaliście wśród ludzi wzdłuż kawiarenek, to na pewno rzuciła Wam się w oczy pewna interesująca gra planszowa, w którą właśnie bardzo często również grają mężczyźni w tych swoich męskich kahwe, kawiarnio, herbaciarniach, do których właśnie udają się, żeby pograć, żeby napić się herbaty, kawki i na pewno też poplotkować. I ja tej gry nie znałam wcześniej. Być może Wy znaliście, być może Wy tą grę kojarzycie, być może właśnie pierwszy raz z tą grą spotkaliście się w zupełnie innym kraju, bo nie jest ona tylko popularna w Turcji. Więc dzisiejszy film skierowany jest przede wszystkim do osób, które być może kojarzą tą grę, ale nie za bardzo o niej dużo wiedzą, albo do osób, które po prostu w ogóle nie kojarzą tej gry. Bo jest to naprawdę taka gra wpisana w turecką codzienność. Więc dzisiaj chciałabym Wam o niej opowiedzieć i zanim jeszcze przejdę do opowiadania o zasadach gry, to chciałabym Wam opowiedzieć o historii, bo przecież ja bym nie była sobą, jak ja bym nie opowiedziała Wam o jakichś tam historycznych <laughs> faktach. Zainteresowałam się tą po prostu grą, skąd ona się wzięła, no i dzisiaj Wam chcę o tym opowiedzieć. Zaczniemy właśnie od historii. Więc historia tawli sięga 5000 lat. No, to jest dość stara gra. Pierwsze plansze przypominające właśnie dzisiejszą tawlę odnaleziono w Mezopotamii, na terenach Mezopotamii, czyli na terenach dzisiejszego tam Iraku. No i te plansze miały wtedy 12 trójkątów, również miały piony i kości. W starożytnym Rzymie znana była gra pod nazwą Ludus Duodecim Scriptorum. Tak to nazywało się po łacińsku i mam nadzieję, że to dobrze wymówiłam. Jak nie, to mnie po prostu poprawcie. Tłumacząc, jest to gra 12 linii. No i prawdopodobnie właśnie to z tej gry w Bizancjum rozwinęła się, utworzono grę zwaną tawlą. Miała ona 24 linie, 30 pionów, no i kości do gry. Gra tavla znana była właśnie w krajach Azji i Europy. Jest grą narodową Ormian, Turków, Gruzinów i Arabów. Natomiast dotarła ona także do Chin, Japonii czy Korei. Ale najciekawsza jest jej ekspansja do krajów zachodnich.
W Anglii, w epoce elżbietańskiej, ta gra stała się tak popularna, że wprowadzono oficjalny zakaz grania w nią. No i tłumaczono to tym, że klasy niższe zamiast ciężko pracować, to one oddają się takim rozrywkom jak ta gra. I prawdopodobnie to wtedy ktoś sprytny wpadł na pomysł, żeby planszę do gry w tavlę umieszczać na odwrocie planszy do gry właśnie w warcaby albo szachy. Czyli jak widzicie, tutaj mamy planszę do gry warcaby, a plansza do gry w tavlę znajduje się w środku. Ale do tego wrócimy zaraz. Wiecie, ktoś sprytny tak sobie pomyślał, no bo przecież jakby oficjalny zakaz i jakby ktoś zobaczył, podkablował jakiś wścibski sąsiad, to zawsze można udawać, ale my, panie władzo, tutaj w warcaby sobie gramy, żadna tavla. Bardzo łatwo można było po prostu pyk, odwrócić i udawać, że się prawa nie łamie. No i też podobno właśnie z tego też powodu w Anglii nazwano tą grę Backgammon. Na dowód tego, że gra była bardzo popularna wśród ludzi, można przedstawić wiele dzieł, obrazów, na których właśnie tavla i ludzie grający w nią są przedstawieni. No i bardzo ciekawy jest fakt tego, że pomimo zainteresowania informatyków, matematyków, którzy opracowali tam sobie specjalne kody, żeby zaprogramować komputer, który mógłby grać z człowiekiem, to najlepsi gracze są w stanie ograć maszynę. Więc no, wydaje mi się, że to też jest bardzo ciekawe. Jest to bardzo dobrze jakby świadczy o tej grze. No i zanim przejdę już do omawiania zasad gry, to pokażę Wam, z czego składa się. Omówimy sobie po prostu planszę do gry w tavlę, no i wszystkie elementy. Więc otwieramy tą ukrytą tutaj tavlę, no i mamy. To jest plansza do gry w tavlę. Wygląda tak. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka wygląda dość skromnie. Składa się po prostu ona z dwóch elementów, które jakby tutaj się zamykają. No i one oddzielone, te dwie części planszy oddzielone są bandą, tak zwaną bandą. No i na planszy widzimy trójkąty, jest ich 24. 12 u góry, 12 na dole, 6 z prawej, 6 z lewej i tak samo tutaj. Te trójkąty mają dwa kolory. No i te kolory tak naprawdę nie mają tutaj jakiegoś ważnego dla gry znaczenia. One są po prostu dwukolorowe po to, żeby było nam łatwiej liczyć. Jeżeli byśmy mieli oczywiście trójkąty jednokolorowe, no to tutaj by było ciężko policzyć, mogłyby nam się zlać, natomiast tutaj można liczyć sobie śmiało dwójkami i jest to po prostu szybsze i łatwiejsze. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o samą planszę. Plansza, jeżeli chodzi o kolorystykę, mogą być różne. No my tutaj mamy taką kolorystykę, są zupełnie inne. Tutaj są takie, taka jest bardzo podstawowa, są jeszcze bardziej piękniej przystrojone, no ale takie tawle kosztują wtedy kupę kasy, więc wydaje mi się, że chyba to takie osoby bardzo, bardzo zakochane w tej grze, albo po prostu lubiące takie ciekawe, piękne rzeczy sobie ją kupują, taką bardziej wystrojoną. Oprócz planszy potrzebujemy pionów. No i tutaj mam piony, wylatują mi z ręki. <laughs> Piony mam, ach, super Wam pokazuję po prostu piony. Tak wyglądają piony. One przypominają te piony do gry warcaby, no i one są również dwukolorowe. O, proszę bardzo, są dwukolorowe piony. My mamy czarne i szare. No tutaj kolorystyka też jakby nie ma znaczenia, mogą być czarne, czerwone, białe, czerwone, czerwone, zielone. No po prostu obojętnie jaki kolor. Oczywiście te bardziej droższe tawle mają na przykład szklane piony. No i tych pionów musi być 30. 30 po 15 dla każdego gracza. I ostatnim elementem, który jest nam potrzebny, to są kości. Takie malutkie. Takie malutkie kości. To nie są standardowej wielkości kości, to są malutkie kości. No, także mamy takie dwie kostki do gry. I to tyle, jeżeli chodzi o elementy, więc przejdziemy już do tłumaczenia zasad grania w tą grę. Tavla to gra dla dwóch graczy, bo mamy dwa kolory pionów, więc siadają naprzeciwko siebie dwaj gracze. Każdy z graczy ustawia swoje piony. Zawsze na początku te piony są ustawione w ten sam sposób i wyglądają w sumie jak takie odbicie lustrzane, czyli mamy z tej strony dwa białe, nazwijmy je białe umownie, wiem, że są szare, ale niech będą po prostu białe. Dwa białe z tej, dwa z tej, czarne z tej. Tutaj mamy 5 czarnych, 5 białych, 3 czarne, 3 białe, 5 białych, 3 czarne, tak? Czyli mamy odbicie po prostu lustrzane. No i wygrywa osoba, która najszybciej zbierze wszystkie piony ze swojej planszy.
Dlatego też każdy z graczy, jak siedzimy naprzeciwko siebie, ma początek planszy i koniec. Koniec planszy to jest tak zwany dom. I do tego domu musimy wprowadzić wszystkie piony, a dopiero potem z tego domu zbieramy po kolei piony. Ale to już dalej powiem Wam. Na początku, jaki jest kierunek przesuwania pionów. Więc jeżeli ja siedzę z tej strony, z tej, której tutaj widzicie moje ręce, to dla mnie początkiem gry, początkiem planszy właśnie jest tutaj, jest z tej strony, czyli ja jestem czarnymi, tak? To jest początek mojej planszy i z tej strony poruszam się tutaj, potem tu i mój dom jest tutaj. Dla gracza z białymi pionami początkiem planszy jest właśnie ta strona, która, no ja do której idę, tak? To jest mój dom, a to jest jego początek planszy. I on idzie analogicznie w tą stronę i jego dom znajduje się tutaj. O tym, kto zaczyna grać pierwszy, decyduje szczęście, czyli każdy z graczy bierze po jednej kości i rzucamy. No ja na przykład tutaj sobie gram sama z sobą, rzuciłam tutaj z tej strony piątkę, z tej strony jest trójka, czyli ja zaczynam. Osoba z wyrzuconą większą liczbą oczek zaczyna. I ruch polega na tym, że każdy z graczy rzuca dwoma kośćmi i potem porusza się tyle miejsc jakby może się poruszyć, ile wyrzucił oczek. Czyli ja na przykład tutaj rzucam, mam szóstkę i trójkę, czyli o 9 oczek mogę się przesunąć. Muszę wszystkie te moje oczka wykorzystać. Nie mogę się ruszyć o 8 pól, bo jedno oczko to jest jeden ruch, jakby jedno oczko to jest jeden trójkąt, prawda? Więc jak mam 9 wyrzucone, to muszę o 9 trójkątów się ruszyć. Mogę wykorzystać te 9 oczek dla jednego pionu, czyli się poruszę o 9 trójkątów jednym pionem, natomiast mogę wykorzystać 3 dla jednego i 6 dla drugiego. W rzucaniu kośćmi też ważna jest sytuacja, kiedy mamy jakby taki double, czyli mamy na przykład dwie czwórki. To upoważnia nas do 4 ruchów. 4 ruchy po 4 razy. I analogicznie, na przykład dwie jedynki, mamy 4 ruchy po jednym polu. Dwie piątki, mamy 4 ruchy po 5 polach. Co jest najważniejsze w tej grze? Najważniejsze w tej grze oczywiście jest to, żeby jak najszybciej przenieść te wszystkie piony do domu, tak? Ale piony możemy zbijać. Możemy zbijać piony przeciwnika. Jest tutaj samotny pion.
Biały. Ja jestem czarnymi i mogę zbijać samotne piony, czyli ten pion i ten pion jest narażony na zbicie. Jeżeli mamy już dwa, nie możemy ich zbić. Jeżeli mamy trzy piony, też nie możemy zbić, tylko pojedynczy pion może zostać zbity. No i mamy taką na przykład sytuację, że ten pion jest tutaj sam. Ja wyrzuciłam szóstkę i trójkę i sobie biorę na przykład tym pionem i wykonuję raz, dwa, trzy, zbijam pion. Ten pion idzie tutaj. I teraz gracz z białymi pionami może rozpocząć grę, może grać, poruszać się pionami, jeżeli wszystkie piony są na planszy. Jeżeli chociaż jeden znajduje się tutaj, został jakby zbity, to on nie może wykonywać ruchu. Muszą być wszystkie piony na planszy. Czyli on tutaj rzuca i jeżeli na przykład wyrzuci dwie szóstki, no to nie może wejść na ten trójkąt, bo on jest zablokowany przez moje tutaj piony. Weźmy na przykład sobie taką sytuację, że mam zablokowanych tutaj troszeczkę więcej. O, mam zablokowany tutaj trójkąt szósty, piąty i trzeci. No i ja teraz wyrzucam. No i wyrzuciłam czwórkę i trójkę. Jeżeli bym wyrzuciła tylko trójkę na przykład i piątkę, to nie mogłabym tym pionem tutaj wejść, prawda? Nie mogę wejść na trójkę. Mogę wejść na czwórkę. Weszłam na czwórkę, czyli czwórka jest wykorzystana. No i mogę zrobić ruch trzema. O trzy oczka. Raz, dwa, trzy. I mam już tutaj zabezpieczone te dwa piony. Jej nie można zbić, prawda? Czyli dążymy do zbijania pionów przeciwnika, tak żeby jakby opóźnić jego ruch, bo na przykład zbijemy sobie pion, właśnie tutaj jest pion, już tutaj pod sam koniec. O, tutaj mamy pion biały, no i on już jest praktycznie w domu, tak? Tutaj jest jego dom, on jest w domu, więc będzie dążył do przesunięcia tych wszystkich pozostałych do domu. A ja go tutaj zbiję i ten pion idzie tutaj, ale jak gracz zaczyna biały grać, no to może go wrzucić tutaj, czyli ma znowu 24 trójkąty do przeskoczenia. Czyli ważne jest zbijanie pionów gracza. Ważne jest też robienie jakby takich ścian, zapór. Właśnie ściana zapora to jest jakby zabezpieczenie pionów przed zbiciem, czyli kiedy stoi sobie samotny pion, to go można bardzo łatwo zbić. <coughs> Czyli on nie blokuje nam tak naprawdę tego trójkąta. Natomiast jeżeli mamy dwa lub więcej pionów ustawionych na trójkącie, no to już mamy blokadę, mamy tak zwaną ścianę i gracz z białymi pionami nie może wskoczyć tutaj ani tutaj. Jeżeli będziemy mieli takich blokad ustawionych tutaj więcej, spójrzcie, mamy ustawione raz, dwa, trzy, cztery. Cztery trójkąty są zablokowane przez nasze piony. No i teraz gracz z białymi pionami chce stąd wyjść, bo musi pójść do swojego domu, żeby zebrać wszystkie piony.
No i on co może wyrzucić? Co może wyrzucić, co pozwoli mu jakby przeskoczyć, tak? Co pozwoli mu wykonać ruch. Już tam nie mówmy o jedynce, bo wiadomo, że tutaj możemy się ruszyć o jedno pole, ale musiałby rzucić raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóstkę. Czyli tylko szóstkę go ratuje. No i prawdopodobieństwo rzucenia szóstki jest małe. Jak widzicie, wyrzuciłam tu jedynkę i dwójkę. I no, nie może on przeskoczyć, tak? Nie może w ten sposób tego zrobić. Nie może być też tak, nie może zrobić tak, że na przykład mamy też trójkę i na przykład też trójkę. Wrzuciliśmy dwie trójki. Nie może on zrobić tak, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Nie, bo jakby każda liczba oczek to jest jeden ruch. Jeżeli wykonujemy raz, dwa, trzy, to ten trójkąt powinien być pusty. Więc w takiej sytuacji opóźniamy ruchy przeciwnika, opóźniamy właśnie jego dojście do domku, co powoduje, że mamy większe prawdopodobieństwo, że możemy wygrać. No dobrze, no to jak mamy już taką sytuację, że jesteśmy w domku, prawda, i mamy sobie tutaj piony na różnych trójkątach, no i teraz będziemy je zbierać. Do każdego trójkąta przypisana jest odpowiednia liczba oczek. Jedno oczko, 2, 3, 4, 5, 6. Wyrzucamy sobie tutaj i mamy 4 i 5. To oznacza, że możemy wziąć, zabrać, zebrać pion z czwartego i piątego trójkąta. Ale jest też możliwość wykonania ruchu wewnątrz domku. I takie ruchy są polecane, dlatego że najlepiej jest zebrać wszystkie swoje piony jak najbliżej, jak najwięcej właśnie takich pionów, żeby było na pierwszym trójkącie. Dlaczego? Bo jak ja teraz wyrzucę sobie na przykład, mam takie ustawienie i wrzuciłam sobie czwórkę i piątkę, to zabieram sobie na przykład, nie, to mam wyrzuconą szóstkę i piątkę na przykład wyrzuciłam i mam tak, piąty trójkąt pusty, szósty trójkąt pusty. Co w takim przypadku się dzieje? Zabieram z czwartego trójkąta i zabieram potem z trzeciego trójkąta. Takie ustawienie, takie przesunięcie pionów jak najbliżej pierwszego trójkąta powoduje, że mamy większe prawdopodobieństwo zebrania pionów w danym ruchu. Dlatego, że żeby zebrać ten pion z czwartego trójkąta, potrzeba nam wyrzucić albo 4 oczka, albo 5 oczek, albo 6. Dlatego, że szósty i piąty trójkąt jest pusty, więc te oczka możemy wykorzystać do zabrania trójkąta. Dlatego, jeżeli tylko możemy, to się poruszamy też w domku, czyli mamy na przykład wyrzuconą szóstkę i trójkę i możemy się ruszyć, nie, mamy na przykład wyrzuconą tutaj Trójkę i trójkę. Możemy zebrać na przykład ten sobie pion i zamiast ten pion zabrać, to przesuniemy sobie raz, dwa, trzy, no i ten pion już ma ogromną szansę na zebranie, bo z pierwszego trójkąta tak naprawdę cokolwiek byśmy nie wyrzucili, jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę lub szóstkę, to mamy prawo do zabrania tego pionu. Natomiast jeżeli już pod koniec gry zostaną nam dwa piony, jeżeli mam taką sytuację i wyrzucimy sobie tak jak na przykład tutaj mam dwójkę i trójkę, czyli tak, nie mam dwójki, mam trójkę, to sobie mogę wziąć trójkę, ale nie mam piątki, prawda? Nie mam piątki ani szóstki, żeby zabrać ten pion, więc mogę sobie tylko ruszyć tutaj o raz, dwa pola. No i teraz muszę wyrzucić albo 3, albo 4, albo 5, albo 6, żeby wziąć ten pion. Jeżeli wyrzucę 2 albo 1, no to się nie liczy. No i wrzuciłam tutaj 4 i 3, czyli zabieram ten pion. Więc tak mniej więcej, tak w skrócie staram się Wam tutaj pokazać zasady i zaraz jeszcze będziecie mieli skrót tutaj, jak gram z mężem. No i słuchajcie, mam nadzieję, że udało mi się wytłumaczyć te zasady Wam w miarę przejrzyście i je zrozumieliście. Zwróćmy uwagę na to, że gra tavla to jest właśnie połączenie tej gry szczęścia i rozumu. I na pierwszy rzut oka wiele z osób uznaje, że wygrywa ten, który ma większe szczęście i wyrzuci bardziej sprzyjającą mu liczbę oczek. Natomiast jak się dokładniej przyjrzymy, to prawda już jest zgoła inna, bo w tej grze ogromne znaczenie ma właśnie logika, przemyślane ruchy.
Jeżeli weźmiemy sobie dwóch graczy, którzy grają w tavlę na podobnym poziomie, to oczywiście w tym przypadku jakby o wyniku, o tym, kto wygra, zdecyduje szczęście. Natomiast jeżeli mamy jednego początkującego gracza, a drugiego już zaawansowanego gracza, to tutaj będziemy mieli wrażenie, że ten zaawansowany gracz ma po prostu szczęście, a prawda jest taka, że on zna wiele ciekawych ruchów i potrafi już przewidywać ruchy przeciwnika. I właśnie ta gra polega na tym, żeby przewidywać myślenie, przewidywać ruchy przeciwnika i dokonywać takich ruchów, żeby właśnie jakby wygrać. Więc wydaje mi się, że ta gra jest bardzo ciekawa. Bardzo chciałam dla Was nagrać ten film. Dostawałam nawet wiadomości, żeby nagrać o tej grze film i mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że mieliście radość ze słuchania chociażby o tej ciekawej historii związanej niby ze zwykłą grą. Powiedzcie mi, czy gracie w tą grę, czy umiecie grać, czy kojarzycie ją. Jeżeli gracie, to napiszcie koniecznie, jak Wam idzie, bo ja jestem początkującym graczem. Nie gram za dobrze. Jeszcze mi sporo, sporo do poziomu mojego męża, ale myślę, że może z czasem się nauczę. No i to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym. Pa!